Zobaczcie, przyjaciele, jakie piękne zdjęcie. I to zdjęcie nie jest jedyne, które dziś krąży po sieci już praktycznie od doby. A tutaj można dostrzec, przynajmniej tak piszą, w centrum kadru naszego nadzwyczajnego i pełnomocnego ambasadora w Wielkiej Brytanii Wałerija Załużnego, byłego głównodowodzącego. Podobny? Jak sądzicie, napiszcie w komentarzach, czy jest podobny. Ja tak patrzę, przyglądam się temu zdjęciu już od pół godziny. No i zanim zrobiłem ten przegląd, zastanawiałem się, czy to Załużny, czy nie Załużny. No dobrze, zaufajmy tym ludziom, którzy mówią, że to Załużny. Dalej, co jeszcze widzimy na tym zdjęciu? Wydaje się, że jesteśmy po prawej stronie kadru. Widzimy żonę Walerego Załużnego w stroju plażowym i widzimy, że to, sądząc po wszystkim, jest zbiornik wodny. Zbiornik wodny, być może to część basenu Morza Karaibskiego. W tej chwili Walerij Załużny przebywa na Karaibach i to wszystko wywołało spore zamieszanie. Wyjaśnię, dlaczego to jest ważne, ale zupełnie przypadkowo natknąłem się na ocenę, na taką opinię jednej z posłanek, Mariany Bezuhłej, jej to chyba wciąż za mało. Zobaczcie, minęła doba, pisze Mariana Bezuhła, a ukraińskie media, które z lupą śledzą, gdzie i jak odpoczywają ukraińscy urzędnicy, nie zauważyły zdjęcia Załużnego pod palmami Dominikany. Jednak Dominikana, tak, twierdzi Bezuhła, ma swoje źródło, dobrze, niech będzie Dominikana. Nieopłacalne, nie widzimy, opłacalne, nagłaśniamy. Podwójne standardy szlachetnych śledczych. I ona na tym nie poprzestaje. Po dwóch minutach już pisze, komu opłaca się robić z chama Boga. Tutaj nie jest jasne, kto jest chamem, a kto z kogo robi Boga. Dobrze, a jeszcze po pięciu minutach widzicie piętnaście zero dwa, piętnaście zero cztery, piętnaście zero dziewięć, to wszystko dzisiaj. Dalej ona pisze, ile czasu Gauss poświęcił batalionowi Monako i tak dalej. A tutaj cisza. Szczerze mówiąc, podobają mi się tamte posty. Jako dziennikarzowi podobają mi się posty Mariany Bezuhły, mają w sobie informacyjność, mają poczucie, wiecie, pilności chwili, ale tutaj absolutnie się nie zgadzam. Szum wokół, powtarzam jeszcze raz, tych zdjęć, jest ich cała seria, tak? Z jakąś ręką na środku kadru, no ktoś ewidentnie robił to na Zoomie, sami widzicie. Jak bardzo rozmazana jest jakość tych zdjęć, to przecież na Zoomie. Ta osoba robiła zdjęcia z daleka, robiła je ukradkiem, trzymając telefon gdzieś w rękach, rozpoznała Waleria. Te zdjęcia Załużnego się pojawiają i pojawiają się dlaczego? Bo to bardzo dobra okazja. Jeśli jesteś politologiem, jeśli jesteś w zespole któregoś z polityków, kto może stanowić konkurencję? Komu może stanowić konkurencję? Walerij Załużny. Nie sugeruję niczego, ale na pewno skorzystacie z tej okazji.
W każdym kraju, w każdej demokracji, w każdym systemie politycznym zrobicie to samo. Bo ta osoba, jeśli to Wałerij Załużny, sama się teraz zdradziła i dała powód, by to zrobić. Wyśmiać własny światopogląd i tę filozofię, którą on, przepraszam za wyrażenie, proponuje ludziom, którzy prawdopodobnie zagłosują na niego, jeśli wystartuje w wyborach prezydenckich, które już zapowiedział Wołodymyr Zełenski, które są częścią planu pokojowego tego projektu pomiędzy Stanami Zjednoczonymi, Ukrainą a Federacją Rosyjską. I to jest naprawdę rozważane. I jeśli zostanie podpisany jakiś plan, to w ciągu sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu dni odbędą się u nas wybory prezydenckie. Nie jest jasne, jak dokładnie będą przebiegać te wybory, ale wiadomo, że jeśli się odbędą, to nie będzie tylko jeden kandydat, nie tylko Zełenski. Będzie jeszcze ktoś realny, kto teraz stanowi konkurencję. O tym właśnie piszą badania. To jest ostatni sondaż przeprowadzony na zlecenie Diłowej Stolicy, portalu D S News U A, Diłowa Stolica, autorytatywnego ukraińskiego wydawnictwa oczywiście. Przytaczają takie wykresy, to jest jeden z nich, kandydat, na którego byście głosowali, gdyby wybory prezydenckie odbyły się w najbliższą niedzielę w procentach. No to przeanalizujmy to razem. Wołodymyr Zełenski, jak widzicie, pierwsze miejsce. Wałerij Załużny z niewielką przewagą, ale potencjalnie ta przewaga może zostać dość szybko skorygowana. Różnica jest naprawdę niewielka. Na trzecim miejscu Petro Poroszenko, to jest zrozumiałe, ma żelazny elektorat. Dmytro Rozumkow, chodzi o to, że to nie jest partia, tylko gdyby on zjednoczył wokół siebie jakieś siły polityczne, to wtedy głosowaliby, prawda? Kyryło Budanow, Oleksandr Usyk, Prytula. No cóż, to są kandydaci, którzy dziś są uważani za autorytety narodowe, prawda? To już dalej nie jest poważne. Ale tutaj Zełenski Załużny, no wszystko jasne. Czyli to kandydat z potencjalnym drugim wynikiem i to jest pierwsza tura. A jeśli z takimi liczbami startować, to oczywiście będzie druga tura. A w drugiej turze, według innych badań socjologicznych, które możecie łatwo znaleźć i się z nimi zapoznać, wszystkie są dostępne, Wałerij Załużny oczywiście wygrywa. I właśnie to zdjęcie nagle się tutaj pojawia. Po bardzo odważnym, powiedziałbym, artykule Walerija Załużnego, który został opublikowany na początku grudnia, dotyczącym błędów na froncie popełnianych przez siły obrony, a co za tym idzie, przez naczelnego dowódcę i najwyższego naczelnego dowódcę. Najwyższym naczelnym dowódcą u nas jest Wołodymyr Zełenski, czyli w rzeczywistości ten artykuł jest krytyką obecnej władzy i osobiście Wołodymyra Zełenskiego. Czego więc oczekiwał zespół Walerija Załużnego, jeśli taki istnieje? Przypomnę wam, że latem pisano, iż taki zespół istnieje, że został sformowany.
I teraz, o Boże, jeśli zobaczyliście taką wiadomość, a ja ją również dziś zobaczyłem na kanale Telegram Realny Kijów, z jakiegoś powodu właśnie dziś. To wiadomość z brodą. Ta wiadomość jest bardzo stara. Widzicie moją brodę? To broda, która ma tydzień. A ta wiadomość jest starsza od tej brody o pół roku. O co tutaj chodzi? O to, że dziennikarka Katie Livingstone ujawniła w sieci plany Załużnego, który zbiera zespół i de facto rozpoczyna kampanię prezydencką. To nie jest żadna nowość, to jest fake, który został wypuszczony pół roku temu, nie ma żadnych potwierdzeń, jest mnóstwo komentarzy i Najewa, i Sumar, i Paszyńskiego. Nie słyszałem, ale Oksany Torop, tej dziennikarki, o której tu mowa, to wszystko nie jest żadną nowością. Czy taka ekipa naprawdę istnieje? Nikt nie wie. Ale są inne pośrednie oznaki aktywności. Wałerij Załużny właśnie na polu medialnym, które bardzo przypomina jakąś przedwyborczą kampanię. Z ostatnich przykładów podam właśnie jeden z najnowszych postów Wałerija Załużnego, który dotyczy ruchu weteranów. Tam w ogóle jest cała rozmowa, całe, całe komentarze, takie wywiady z Walerijem Załużnym. Potem zostało to przekształcone w taki format, że oto weterani to ogromny problem. Wojna się skończy, trzeba będzie coś zrobić z tymi ludźmi, oni dostają pieniądze, niektórzy z nich dostają dużo pieniędzy, a potem nastąpi brak pieniędzy, gdzie szukać pracy, gospodarka będzie się przebudowywać. Tych ludzi trzeba wesprzeć, bo jeśli się ich nie wesprze, nastąpi wzrost przestępczości i tak dalej. I oczywiście za tym społecznym tłem, które rysuje Wałerij Załużny, kryje się właśnie ukierunkowanie wyborcze. To kolejny segment elektoratu, na który orientuje się Załużny. W przeciwnym razie po co po prostu tak organizować całe wydarzenie i opowiadać o ruchu weteranów, który trzeba przewodzić? To jako część. Przypomnę, że już wcześniej latem była sesja zdjęciowa dla modnego magazynu Vogue. To klasyczny, przyjaciele, przykład ukierunkowania na żeński elektorat. To bardzo popularna historia w krajach zachodnich, w zachodnich demokracjach z zachodnią tradycją. Pozyskiwanie głosów, tak jak w Stanach Zjednoczonych Ameryki, krajach zachodnich, zachodniej i środkowej Europie. U nas jest to mniej powszechne. Wśród wyrazistych przykładów pracy skierowanej do kobiecej publiczności jest chyba tylko Tychybko. Tam w dwa tysiące dziesiątym roku, tak, który w dresie prezentował swoje bicepsy. Te zdjęcia również można znaleźć, zarówno w magazynach kobiecych, jak i w męskich sportowych, a także w modowych magazynach. Teraz, na przykład Vogue w takim wizerunku, wyraźnie widać tu element próby przypodobania się kobietom. Teraz pozostało już tylko je zaangażować. Dlatego to także jest oznaka. I kiedy potem Mariana Bezuhła mówi dziękuję, a dlaczego tak mało Jakiejś reakcji na zdjęcie Wałerija Załużnego gdzieś tam pod palmami na Dominikanie. I nie mówi tego bez powodu, mówi, że ktoś tam coś świętuje, podczas gdy my tu siedzimy bez prądu. To też jest reakcja. Pani Mariano, to też jest reakcja. Teraz podsycacie reakcję i gracie w tę samą polityczną grę. Tak więc wśród reakcji pojawił się u nas Mużenko z nieoczekiwanymi komentarzami, prawda? Człowiek chce opowiedzieć, myślę, że miejsce na to Telegram to nie jest miejsce, żeby o tym opowiadać. Lepiej napisać o tym w pamiętnikach i to dopiero po zakończeniu tej wojny. Ale generał Mużenko właśnie na takim dość małym kanale telegramowym jak Bankowa Mail, nie wiem do kogo należy, po prostu zupełnie przypadkowo podczas surfowania ja natrafiam na te rzeczy po prostu. Wpisujesz nazwisko Załużny w Telegramie i wyskakują ci wszystkie propozycje z ostatniej doby czy kilku dni. I właśnie wspomina Mużenko takie historie. Imponuje mu rozwój Załużnego jako wojskowego profesjonalisty na poziomie strategicznym. Chciałbym, żeby wraz z jego rozwojem jako wojskowego profesjonalisty pojawił się też zestaw ludzkich cech. To jest krytyka, przyjaciele. Zwłaszcza jeśli chodzi o kwestię odpowiedzialności, podejmowania odpowiedzialnych decyzji. To znaczy generał Łużenko mówi, że Załużny nagle mówi oto zdjęcie w majtkach na plaży w Dominikanie i nagle ocena. Ta osoba nie jest w stanie podejmować odpowiedzialnych decyzji. Pierwszy dzień agresji, zobaczcie, drugi akapit. Druga połowa dnia, to mnie tak bardzo zdziwiło, on tak siedzi, pokazuje rękami. Objął twarz rękami i mówi: Wiktor Michajłowicz, a gdzie są partnerzy? A ja mówię, jacy partnerzy? No, którzy mieliby się za nas wstawić? A ja mówię, a kto wam powiedział, że ktoś ma się za nas wstawiać? Musimy podejmować odpowiednie decyzje i organizować odpieranie agresji i to mnie tak bardzo zdziwiło. To generał Mużenko, generał Mużenko, który komentuje, tam nie decydując się na tym przykładzie Wałerija Załużnego, ówczesnego głównodowodzącego, że on tam niby jednocześnie, podczas gdy przebywa gdzieś na karaibskiej plaży, były reakcje, a teraz jeszcze jedna reakcja. Właśnie leci jakieś wideo, jakieś niezrozumiałe, które teraz zyskuje na popularności. A wypuścili je po raz pierwszy jego znajomi, wrzucili dwudziestego drugiego grudnia. O, proszę zobaczyć. Muzyka, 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 muzyka. Dziękuję. Ta piękna muzyka, która otacza nas zewsząd, jest niezwykle ważna. No to co tam jest napisane? Zobaczmy. Tam jest napisane przedmowa. Przedmowa, czyli wstęp do tekstu, który wyjaśnia jego cel i kontekst, jest bardzo istotna.
Wyjdę z Kijowa jako ostatni, absolutnie ostatni, w najgorszym możliwym wypadku, na pewno nie przeżyję tej straszliwej sytuacji, powiedział z niezwykłą determinacją generał Walery, podkreślając swoje niezłomne stanowisko i głębokie zaangażowanie w obronę miasta. Tak, czyli to jest aluzja do czego? Aluzja do tego, że teraz generał Załużny, który już nie jest generałem, przypomnę wam, który został skreślony przez W L K w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i który obecnie pełni aktualnie służbę już dyplomatyczną. Jako ambasador nie będzie ostatnim, który opuści Kijów. Tak, czy to wideo ma zostać nagrane, czy co? No cóż, jasne jest, co się dzieje. To jest manipulacja. Stosowane są techniki technologii politycznej. Teraz. Czarny P R. Są to elementy czarnego P R. Czyli przyjaciele, wybory już się zaczęły. Jeszcze raz wam mówię, stan wojenny, nie stan wojenny, umowa pokojowa, brak umowy pokojowej. Teraz konkurenci już aktywnie działają przeciwko sobie. Dzień ogłoszenia wyborów nie będzie początkiem tych wyborów. Ambicja polityczna rodzi się wcześniej i wybiega daleko do przodu. I dlatego, jeśli to moja osobista ocena, wiecie, no powiedzmy, mam jeszcze jeden przykład, taki właśnie. Do tej historii włączyli jeszcze Bileckiego. Swoją drogą on też pojawia się w tych rankingach, trochę niżej. Przypisali Bileckiemu oskarżenia pod adresem Wałerija Załużnego, że to on jest winny temu, że kontrofensywa w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku się nie powiodła. To znaczy, że niby to powiedział Bilecki, powiedział to na kanale YouTube Bombardier u Romy Bebeka. Obejrzałem ten fragment, gdzie Bilecki opowiada o tej kontrofensywie i tak dalej i tym podobne. No, choćby mnie zabić, nie znalazłem tam nawet nazwiska. Załużny. Zobaczcie, wszystko co tam jest, no to właśnie to. Wykazali się ogromnym, prawdziwym bohaterstwem w pełni i niezłomnym. Szturmowym zapałem. To znaczy ludzie szli do kontrataku, nie chowali się, nic z tych rzeczy i tak dalej. Bardzo źle, że ci, którzy powinni byli, przygotowali to tak, jak przygotowali. To wszystko, to wszystko. Ci, którzy powinni byli, przygotowali, jak przygotowali. Ale ten, kto publikuje to zdjęcie Wałerija Załużnego w majtkach, uważa, że Bilecki powiedział, że to Załużny jest winny niepowodzeniu kontrofensywy. I teraz dokończę swoją myśl.
Przyjaciele, ambicja polityczna, by zostać prezydentem Ukrainy albo wejść do parlamentu i stworzyć nową koalicję, budować nowy kraj. Po wojnie ona narodziła się już dawno temu. Nie wtedy, gdy rodzi się Chrystus, sławmy, ale jeszcze dawno, dawno temu i ona już żyje, już dorosła i takim politykom, a nazwijmy już chyba Wałerija Załużnego politykiem, trzeba być gotowym na to, że konkurenci wykorzystają każdą okazję, by pokazać, kto tak naprawdę z Kijowa wyjdzie pierwszy, a kto ostatni. A ta historia, jeśli jest prawdziwa, bez względu na wszystko, mówisz, że jest prawdziwa. Dominikana, Palma i Walerie leżą na plaży w Boże Narodzenie. To jest historia, która wpływa taki just a minus. Dlatego też, jeśli zespół już istnieje, to konieczne jest dokonanie w nim pewnych istotnych zmian. Nie w ramach agitacji politycznej, naprawdę.